dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, poniedziałek. E, zbliżamy się wielkimi krokami do końca miesiąca. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Bardzo ciekawy tydzień, kolejny zresztą przed nami. A wystarczy wspomnieć wystąpienia, e, wielu przedstawicieli, jeśli chodzi o rezerwę federalną. Wystarczy wspomnieć, e, o tym, że w dniu dzisiejszym, e, podczas sesji w Nowym Jorku mamy wystąpienie Powella. Powell również będzie występował w dniu jutrzejszym. E, jeśli do tego dodamy, że w środę to jest dzień pod znakiem, e, P M I. Jeśli dodamy do tego, e, wszystkiego, e, Bank Centralny Szwajcarii w czwartek, e, to to pokazuje obraz, to pokazuje, jak ten tydzień może wyglądać. Na spokojnie zaczynamy od euro-dolara. E, niskie zamknięcie, luka w dół na otwarciu, próba domknięcia luki, e, ma miejsce na chwilę obecną. No i pytanie o tego euro-dolara, co, e, dalej? Próbujemy bronić dość niskich poziomów. E, ja tutaj przypomnę możliwość wystąpienia, a, dokończenia biznesu w okolicach osiemnaście pięćdziesiąt. A być może, że kwestie związane z taką równą drugą falą, która przyniosła, e, przeniosłaby nas w rejon jeden dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, jeden dwadzieścia, e, dwadzieścia. O tym cały czas sobie mówimy, stąd ewentualnie, e, w ramach, e, tego podstawowego ruchu, o którym sobie mówimy, spadki w kierunku siedemnaście pięćdziesiąt mogłyby teoretycznie mieć miejsce. Oczywiście, jeśli rynek domknie dzień powyżej dwadzieścia dwadzieścia, a to rzeczywiście sytuacja mogłaby ulec zmianie i moglibyśmy zobaczyć próbę wzrostów w kierunku dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa czterdzieści, czy nawet kwestię tak zwanego over-under w kierunku dwadzieścia trzy dwadzieścia. Tak by sytuacja mogła, e, wyglądać. Z perspektywy intraday, jeśli chodzi o euro-dolara, z perspektywy intraday a, mieliśmy kwestię, tak jak wspomniałem, luki na otwarciu. Mamy próbę domknięcia tej luki, co ma miejsce na chwilę obecną i zaczynamy testować kwestie związane z, ze złamanym dolnym swingiem. Natomiast wydaje się, że ewentualnie, e, ten swing dolny złamany tutaj w kierunku dziewiętnaście piętnaście, dziewiętnaście dwadzieścia, czyli ewentualnie końcówka sesji z Nowego Jorku, jeśli chodzi o piątek, mogłaby być brana pod uwagę, jeśli chodzi o test i pomiędzy tym poziomem z perspektywy intraday, a poziomem zbliżonym do dziewiętnaście trzydzieści, ewentualnie pierwsza próba podejścia pod krótkie pozycje na etku. Jeśli natomiast ktoś jest zwolennikiem długich pozycji w przypadku euro-dolara, no to kwestie obserwacji poziomu związanych z otwarciem tygodnia i kwestie poziomu związanych z dokończeniem biznesu osiemnaście sześćdziesiąt mogłyby tutaj ewentualnie być podstawą przy zachowaniu się cen z szybkim zwrotem akcji pod ewentualne długie pozycje z pierwszym celem w okolicach właśnie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia na etku. Tak bym to widział na ten moment. Jeszcze raz, dopiero wyjście i zamknięcie dnia powyżej dwadzieścia dwadzieścia może zmienić układ, e, sił na rynku w średnim terminie. Na ten moment według mnie w dalszym ciągu zmierzamy w kierunku siedemnaście pięćdziesiąt. Ok, kolejna para to jest dolar z jenem. A w tym wypadku, e, rynek walczy z poziomami zbliżonymi do sto dziewięć dwadzieścia, sto dziewięć trzydzieści. O tym żeśmy sobie rozmawiali. To jest kwestia ewentualnie potencjalnego, e, over-under, o którym rozmawialiśmy. E, ciekawe jest to i tak myślę, że z tyłu głowy warto o tym, e, pamiętać, e, ewentualnie w kwestii, e, próby podejścia w ogóle pod pary jenowe, e, a mianowicie, e, przy w miarę mocnym dolarze, e, jeśli w cudzysłowie tutaj się posypiemy na dolarze z jenem, to my sobie w, e, w czasie tygodnia będziemy omawiali kilka innych par jenowych, być może właśnie taki Kanadyjczyk z jenem, gdyby się odrobinę nam sentyment pogorszył, czy takie, może nawet nie Kanadyjczyk z jenem, może nawet Australijczyk z jenem, może euro z jenem, e, te niektóre, e, pozycje mają szansę wyglądać bardzo ciekawie. I jedna kwestia, kwestia sentymentu rynkowego. W każdym bądź razie na ten moment sam dolar z jenem próbuje tu według mnie budować coś na wzór, e, takiej, e, niespecjalnie, e, uformowanej, jak to znamy z książek, głowy z ramionami. Okay? To podbicie w tej chwili to może być kwestia budowy ramienia. To by nas mogło sprowadzić, okay? To by nas mogło sprowadzić kolejne osiemdziesiąt pipsów niżej w kierunku sto siedem dwadzieścia pięć i powiem szczerze, że ta strefa tutaj wyglądałaby dość ciekawie z perspektywy próby wybicia tej głowy z ramionami, bo to, e, kwestie, o których rozmawialiśmy wielokrotnie, e, robiąc sobie edukacyjne flesze, e, że tak naprawdę jak spojrzycie, e, na wybudowane głowy z ramionami, jak to wygląda, to bardzo, bardzo często jest tak, że są one, e, wybijane. W związku z czym, jeśli chodzi o dolara z jenem, próba podejścia pod krótkie pozycje w okolicach sto dziewięć czterdzieści, sto dziewięć pięćdziesiąt, e, z celem w okolicach sto siedem pięćdziesiąt, sto siedem dwadzieścia pięć, a te sto pięćdziesiąt, sto siedem dwadzieścia pięć jako poziom propopytowy, przynajmniej w pierwszym ruchu powrót do, e, otwarcia tygodnia, a później wyżej, e, w kierunku sto dziesięć i sto dziesięć osiemdziesiąt. Tak bym widział kwestie związane z dolarem, z jenem. Kolejna para, na którą sobie zwrócimy uwagę, to oczywiście funt. Nie może zabraknąć funta. E, dzisiaj bardzo ciekawa sytuacja. Wracamy pod, e, trzydzieści dziewięć. E, testujemy ponownie minima w okolicach trzydzieści osiem dwadzieścia. No i co my tutaj, co my tutaj mamy, jak ewentualnie pod tego funta podchodzić? Jeśli jesteś nastawiony pozytywnie, nastawiony, nastawiona pozytywnie do funta, to myślę, że kwestie, a, uzbrojenia się w cierpliwość, wyczekania, jeśli chodzi ewentualnie o zachowanie się cen na tej linii w okolicach trzydziestu ośmiu, taki szybki zwrot akcji, to mogłaby być podstawa pod próbę podejścia pod ewentualne, e, longi. Z kolei, jeśli jesteś negatywnie nastawiony na funta, to na razie jeden czterdzieści. Zobaczcie, że mamy swojego rodzaju taki range jeden trzydzieści osiem, jeden czterdzieści. Próbujemy podbijać chwilę obecną, ok? A jeśli na funcie zobaczymy wzrosty, to jeden czterdzieści jest tym takim psychologicznym poziomem propodażowym. Wcześniej oczywiście to, z czym mierzyliśmy się w ze-, zeszłym tygodniu, jeden trzydzieści dziewięć czterdzieści. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia, o której chciałem tutaj powiedzieć. Gdyby doszło do wybicia górą, dołem, to jeśli dołem, to chcemy zobaczyć zejście pod trzydzieści osiem, powrót przynajmniej w kierunku pięćdziesiąt procent tego range'u. Mówimy w takim wypadku o okolicach zbliżonych do, e, trzydzieści dziewięć dwadzieścia, znowu trzydzieści dziewięć czterdzieści i spadki w kierunku trzydzieści sześć osiemdziesiąt. Mamy dwieście pipsów tego range'u, czyli jeśli wyjdziemy powyżej jeden czterdzieści, cofnięcie w rejon trzydzieści dziewięć czterdzieści, trzydzieści dziewięć piętnaście i atak na jeden czterdzieści dwa, e, z perspektywy ewentualnych długich pozycji mógłby mieć miejsce. I na koniec Kanadyjczyk, U S D C A D. A generalnie rzecz biorąc, w piątek tak naprawdę, e, zobaczyliśmy próbę ataku na dość istotne poziomy propodażowe zbliżone do dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. Po tych danych, e, próba podejścia, o której sobie rozmawialiśmy, pod longi, e, została, e, ewentualnie wykonana i osiągnęłaby zakładany cel. Natomiast z perspektywy średniego terminu bardzo potrzeba bykom, e, powrotu powyżej dwadzieścia pięć dwadzieścia, dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. To jest kwestia, no tak jakby, nie wiem, a, Dla bardzo spragnionego kwestia wody. Dopiero wtedy będziemy mogli sobie powiedzieć, ok, jest szansa na zmianę w średnim terminie. Powrót powyżej dwadzieścia pięć pięćdziesiąt otworzy dwadzieścia pięć osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. A natomiast dopóki jesteśmy pod tymi poziomami, no to tak naprawdę cofnięcie na rynku może mieć miejsce. Co mnie osobiście się podoba na U S D C A D, a mianowicie podoba mi się możliwość wybudowania tutaj takiego dolnego swingu, dokończenie biznesu dwadzieścia cztery i ewentualne wzrosty w kierunku najpierw dwadzieścia pięć osiemdziesiąt pięć, później z tej konsolidacji pięćdziesiąt procent, czyli dwadzieścia sześć pięćdziesiąt i na końcu dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Tak będę obserwował U S D C A D. Tyle ode mnie. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.